Prezentacja Volvo XC90, kolejne tak naprawdę XC90 w naszej ofercie. Oczywiście 2,5 turbo, benzyna, 210 koni i skrzynia manualna. Takie auta tak naprawdę wyszukujemy, sprowadzamy. XC90 w manualu to chyba nasza specjalność. Jak prześledzicie nasz kanał na YouTubie, to jest ich naprawdę, znaczy było ich naprawdę sporo, bo całkiem szybko się te auta sprzedają. Tutaj macie 2006 rok, pierwsza rejestracja, dokładnie lipiec, auto sprowadzone nietypowo jak na nas, bo z Austrii. Jeden właściciel od nowości, samochód serwisowany od nowości w jednym ASO, w jednym serwisie, ale o tym później, jak będziemy przy dokumentacji tego samochodu. Wersja Kinetic, czyli tutaj podstawowa, ale tak naprawdę ma sporo zalet właśnie przez to, że jest podstawowa, bo mamy tapicerkę półskórzaną, która dużo lepiej znosi czas tak naprawdę i dużo lepiej wygląda niż pełna skóra właśnie w tym modelu. Wersja pięcioosobowa, wychodziły też wersje siedmioosobowe z napędem 4x4. Mówię, w pięknym czarnym kolorze, aczkolwiek czarny kolor to nie jest mój ulubiony, ze względu na to, że naprawdę wszystko na tym kolorze widać. Tutaj macie auto bezwypadkowe, tradycyjnie jak u nas. W tym egzemplarzu dokładnie jeden element był malowany, lewe tylne drzwi tutaj nad listwą. To jest jakaś zaprawka była zrobiona, bo mamy w tym miejscu koło klamki jakieś 180-200 mikronów, także po prostu położona druga warstwa. Podejrzewam, że jakieś zarysowanie. Auto jest na bardzo ładnych felgach 17-calowych z bardzo ładnymi oponami. Tutaj macie rozmiar 235 na 65, opona Scorpion Pirelli, 17 rok opony, ale opona bardzo mało przejechała. Samochód ogólnie ma jak na ten model bardzo niski przebieg, zaledwie 213 tysięcy kilometrów. I to wszystko jest potwierdzone książką serwisową. Dodatkowo mamy wydruk z przeglądu austriackiego i oczywiście przebieg wpisujemy na fakturze sprzedażowej. Auto w bardzo fajnym stanie, z działającym napędem AWD, to jest bardzo ważne. My przy tym napędzie akurat nic nie robiliśmy, chociaż często naprawiamy te napędy. Tutaj, że tak powiem, wszystko działa wzorowo. Za to zrobiliśmy serwis hamulcy z przodu. Tarcze delikatnie biły, musiały być wypaczone. Zostały wymienione tarcze przednie na nowe. Został zrobiony serwis pompy wspomagania. Pompa została wymieniona plus płyn do wspomagania. No przy takich suwach warto pamiętać, żeby wymieniać jednak płyn do wspomagania raz na, nie wiem, 3-4 lata.
Jednak te pompy siadają nie przez to, że mają jakiś wielki opór, tylko po prostu jest ten płyn niewymieniany. Serwisy o tym tak naprawdę zapominają, właściciele tak samo. Dobra, przejdźmy może do tego, co wszystkich ciekawi. Znaczy już powiedziałem, co było malowane, jeden element, lewe tylne drzwi, tylko nad listwą. To jako dowód jeszcze pokażę, są oryginalne wlepki na tych drzwiach. A tutaj nad listwą jest druga warstwa lakieru i to dosłownie, mówię, jakaś zaprawka musiała być zrobiona. Jeżeli chodzi o uszkodzenia lakiernicze, jak auto jest w oryginale, no to troszkę tych uszkodzeń lakierniczych jest, tak jak widzicie tutaj. Jakieś takie drobne ryski, odpryski na lakierze znajdziemy. Auto nie było polerowane, oczywiście korekta lakieru by mu się przydała, ale i tak, i tak ten lakier wygląda bardzo ładnie. Tutaj delikatne zarysowanie zderzaka. Auto jest z 2006 roku, także nie oszukujmy się, ma 14 lat i ma prawo mieć jakieś odpryski, ryski. Tutaj mamy jakieś odpryski na masce, ale są porobione zaprawki. Tutaj jakieś delikatne zarysowanie plastiku. Tutaj jakaś odbitka parkingowa i też takie samo uszkodzenie jak w poprzednim XC90 zielonym, które prezentowałem, identyczne przetłoczenie na drzwiach, nie wiem, raczej od jakiegoś albo garażu, albo czegoś. Są jakieś takie drobne, jak widzicie, zarysowania, można by było to przepolerować. Na pewno by to troszeczkę zmniejszyło. Tutaj też jakaś wgnioteczka. Tutaj też macie tą oryginalną wlepkę, tak jak widzicie, taka taśma zabezpieczająca. I tutaj mamy wgniotkę. Wgniotki nie mamy, tylko mamy tutaj zarysowanie na plastik. To jest element plastikowy, wymienny. Można normalnie zdjąć to, polakierować po prostu i tyle. Tak wygląda wołowina z zewnątrz. Jest wyposażona w czujniki parkowania, w hak, no, 4 szyby w prądzie. To jest, mówię, wersja podstawowa, to nie jest jakaś dopchana wersja, to jest Kinetic. Ma klimatronik oczywiście dwustrefowy. Dobra, przechodzimy do wnętrza auta. Mamy wersję pięcioosobową, czyli przepastny bagażnik. Tutaj dodatkowo jeszcze sobie opuszczamy podłogę. Tak wygląda auto w bagażniku. Nie mamy do auta drugiego kompletu kół, nie dostaliśmy. Auto zakupione, tak jak już mówiłem, od pierwszego właściciela, aczkolwiek my auto kupiliśmy z serwisu Volvo. Dostaliśmy informację, że jest do kupienia i po prostu go kupiliśmy. Ale jeżeli chodzi o właściciela, mamy dokumentację, akurat w dowodzie austriackim jest to podane. Pierwszy właściciel z 68 rocznika, także taka poważna osoba, nie jakaś młodociana, nie jakiś młodociany właściciel, tylko mówię, od nowości samochód w jednych rękach i serwisowany w jednym serwisie. Zaraz przejdziemy do dokumentacji. Tak wygląda wnętrze, wnętrze jasne, beżowe. Tutaj mamy uszkodzony delikatnie boczek. Coś prawdopodobnie było przewożone.
Tutaj różni się odcień tapicerki, prawdopodobnie był wymieniany. Tak jak widzicie, nie jest nigdzie popękany. Jest taki szary. Bardzo dużo miejsca w środku, naprawdę auto przepastne i mega bezpieczne. To jest najbezpieczniejszy samochód tak naprawdę z SUV-ów dostępnych w tych latach na rynku. Tak wygląda fotel kierowcy. Jest delikatnie przybrudzony, auto nie było przez nas prane. Może jeszcze pojedzie na pranie, zobaczymy, żeby delikatnie ten fotel wyczyścić. Przebieg niewielki, oczywiście auto przez nas sprawdzone, wgrane przy okazji polskie menu. Tutaj fajnie, bo z tym silnikiem właśnie tylko w modelu XC90 jest sześciobiegowa skrzynia manualna. Nie wiem, dlaczego ta skrzynia nie była pakowana do V70, S80. No ale tak sobie to Volvo wymyśliło. Przechodzimy do dokumentacji auta. Dokumentacja wygląda następująco. Mamy trzy kluczyki, dwa z pilotem, jeden tak zwany serwisowy. Oryginalne wszystko. Mamy książkę serwisową do samochodu. Teraz pokażę, jak były prowadzone serwisy. A były prowadzone dosyć fajnie, bo co roku. Proszę zobaczyć. 7, 8 rok, 9, 10, 11, 12, 12, 13. Tutaj w 13 był robiony rozrząd. Jest wlepka pod maską przy 123 tysiącach. Także robimy 2023 tak naprawdę rozrząd za 3 lata. Ostatni serwis był robiony w sierpniu 2018 przy 191. Także pasowałoby oleje wymienić już teraz. Oczywiście jak ktoś będzie poważnie zainteresowany, to możemy zrobić serwis olejowy w cenie samochodu, nie ma problemu. Także tutaj zalecam, bo po prostu mamy już lata, tak? Już minął rok, także powinno się olej wymienić. Tutaj mamy przegląd austriacki. Tutaj macie, kiedy był wykonany, znaczy jaki był stan licznika, 191 kilometrów i kiedy był wykonany, 25 czerwca 2019 roku. Tutaj mamy z poprzedniego przeglądu przebieg, przepraszam, 14 sierpień 2018 191, a tu 25 czerwiec 2019 199. I auto zostało zakupione z ważnym przeglądem, bo tam mamy przeglądy ważne na rok. I tutaj macie datę pierwszej rejestracji 13 lipca 2006. Co my zrobiliśmy przy aucie? Tutaj macie fakturkę. Mówię, tarcze, klocki, pompa wspomagania, płyn. I tak naprawdę tyle, tak? I to zostało zrobione. Oczywiście wgrane polskie menu gratis od firmy. Standardowo przy każdej wołowinie mamy wgrane menu.
Mówię, XC90 to jest największe Volvo tak naprawdę w ofercie. Największy SUV. Dla kogo jest to auto? Dla osób, które szukają bezpieczeństwa przede wszystkim, dużego, komfortowego wozu. 2,5 turbo, ten 210 koni bardzo fajnie tutaj współpracuje z tym samochodem. To nie jest za niska moc, naprawdę auto bardzo fajnie przyspiesza. I tutaj naprawdę jest to wystarczający silnik, praktycznie idealny do gazu, mający bardzo dobre opinie. Tutaj krążą jakieś legendy o pękających tulejach. Mówię, ta legenda krąży, ale nas nie dotyczy. Nie wiem, my sprzedajemy 100-120 samochodów z tym silnikiem różnych modeli Volvo rocznie i nikt nam nigdy nie zgłaszał, że pękła mu tuleja, także to jest jakiś mit, który chyba dotyczy po prostu najbardziej wyżyłowanych silników, tych, które były montowane w erkach, albo po prostu ktoś napisał takie opinie, bo przegrzał silniki i wtedy po prostu się doszło do pęknięcia tulei. Tutaj mówię, nie ma na ten temat co za dużo dywagować. Silnik 2,5 turbo ma bardzo dobre opinie. Wielu ludzi, którzy użytkują ten samochód, sobie chwalą. 5 cylindrów i naprawdę fajnie brzmi i fajnie jeździ. No i co najważniejsze, w Polsce nadaje się do instalacji gazowej, dzięki czemu ten samochód może naprawdę być ekonomiczny, bo spalanie gazu tego silnika to jest między 12 a 14 litrów w zależności od stylu jazdy. Jeżeli chodzi o benzynę, od 10 do 12 myślę, że spokojnie można się zmieścić. Poniżej 10 też są opinie, że te silniki palą w tej budzie. Dobra, jedziemy zobaczyć Volvo z Austrii od spodu. Tutaj najważniejsze przy tym samochodzie nie jest wyposażenie, jest jego historia, że jest od pierwszego właściciela, że ma bardzo niski przebieg, 213 tysięcy kilometrów, że jest bezwypadkowy. Tak naprawdę miał lakierowaną, miał zaprawkę robioną na jednych drzwiach lewych tylnych. Także samochód kompletnie w bardzo ładnym stanie, tak? I to się liczy, mówię, przy tym aucie. Nie liczy się wersja, bo mówię, znaleźć w manualu XC90 to jest bardzo rzadko, bardzo ciężko tak naprawdę, a co dopiero znaleźć w super jakiejś wersji. Tutaj mówię, naprawdę liczą się inne rzeczy, a doposażyć zawsze samochód można w nawigację, w różne inne gadżety, także tutaj dla mnie osobiście liczy się stan, a nie wersja auta. Samochód w bardzo fajnym stanie i mówię, z pełną historią, także dobra, koniec ględzenia, wsiadamy w wołowinę i lecimy na stację, zobaczymy, jak wygląda Volvo z Austrii od spodu. Zobaczymy XC90 od spodu, Austria. Porównamy sobie do Szwecji, tylko tu nie zapominajmy, że mamy bardzo niski przebieg tego auta.
Też już jest korozja, ale niedużo. Standardowo dojazdówka mega skorodowana. Tak to już jest, jak są koła zapasowe od spodu dostępne. Ale generalnie nie wygląda to źle. Tu widzę nowe wieszaki od wydechu. Tutaj tak naprawdę wydech w ładnym stanie. Tutaj już się zaczyna korozja. Kompletne osłony z lewej, z prawej. Nic nie pourywane. Osłona silnika również. Tutaj manszety. Wszystko w porządku. A pod względem wycieków sprawdzaliśmy samochód, wycieków nie ma. Spróbuję tutaj przyświecić. Tam turbinę widzimy. Jakieś jest delikatne, widać zapocenie, ale to naprawdę niewielkie, albo po prostu czymś wcześniej się ubrudziło. Przynajmniej mechanik nam nic nie zgłaszał. Tak wygląda SUV od Volvo od spodu. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do obserwacji nas na Facebooku. Pozdrawiam.